R M F Max w krótkofalówce. Tu mamy przycisk mówienia i radio R M F Max
If I Were Sorry od Transo w R M F Max.
sto dwa i sześć F M.
Słuchajcie, do Igrzysk w Rio zostało nam już tylko trzy dni. Sportowcy są już w Brazylii, już słyszeliśmy narzekania, że w wiosce olimpijskiej jest brud, brud, nic nie zorganizowane, ale na co okazuje się najbardziej narzekają sportowcy z całego świata? Że w Rio nie mogą łapać Pokemonów. Tak, bo oficjalnie aplikacja Pokémon Go w Brazylii nie została jeszcze uruchomiona. No i na Twitterze, na Facebooku sportowcy marudzą, że nie ma Pokemonów, no i jak
jedenasta piętnaście, koniec transmisji.